Widzowie, witajcie w kolejnym odcinku po tak długiej przerwie. Dzisiaj wbijamy tytuł do Kruka. Bardzo mało mi brakuje, dosłownie jedna giereczka, także zapraszam do oglądania. Zaczynajmy. No, mam nadzieję, że w tej giereczce już wbiję. Powiem Wam, że przez ostatnie półtora godziny wbijałem od Golda, znaczy tak, od Golda jeden do Golda trzy, więc już mi się trochę nie chce, trochę nie chce mi się nim grać. No ale no, pogram sobie, dobra. E, mam jakiegoś Angelo i Edgara, który kampi. Świetnie po prostu. Yy, szukamy, szukamy jakichś, jakichś ludzi. Oj, oj, oj. Czy nie, dobra. Już myślałem, że zginę, już myślałem, że zginę, widzowie. Żadnej drużyny nie ma, żadnej drużyny nie ma. Także spoko. Najgorsze jest to, że moi teammate też kampią. Znaczy, z jednej strony to jest dobre, bo mogliby od razu zginąć, no ale z drugiej strony trochę, trochę średnie. Dobra, ktoś tam się bije, dwie drużyny. Okej, czy już na pewno mam tytuł. Na pewno mam tytuł, widzowie. Nie wiem, co ten Edgar tam robił. Oj, oj, ojć, ojć. Dobra, no przegramy to. Nie ma szans. No i G G. Znaczy, no i tak tytuł jest zbity, nie? Także widzowie, w tym momencie wbijamy tytuł, mój drugi. Co jest? Ej, czemu? Ej, czemu mi się nie naliczyły punkty? Co? Dobra, kolejna giereczka, widzowie, bo tam coś się zbugowało. Myślę, że w tej giereczce to wygram. Myślę, że w tej giereczce to wygram i mam nadzieję, że już się nic nie zbuguje i w tym momencie to przegrałem. Ajajaj. Dobra, moi teammaterzy coś tam robią. Trzy drużyny są, trzy drużyny są. O, ktoś tam się bije. Dobra, mamy tytuł, mamy tytuł, mój drugi. Pierwszy tytuł, który mam, to tytuł do Baza Astrala. Yy, dobra, odradzam się, widzowie, i wlecę, wleciałem, ładnie, ładnie. No, dobra. Nie spodziewałem się, że ten baz się odrodzi. I, ale drugie miejsce i powinienem wbić aktualnie tytuł. Tak! Mamy to! Mamy to! Tytuł, widzowie, kra, kra do Kruka odblokowany. Drugi tytuł na moim koncie. Także widzowie, strzelajcie w tym momencie subika i dajcie łapkę w górę, a ja odblokowuję w tym momencie tytuł do Kruka. Proszę Państwa, mega się jaram. Chociaż nie jest to jakiś mój ulubiony tytuł, no ale miałem tak naprawdę Kruka na Goldzie jeden, także yy, sobie podbiłem. Fajnie. Zawsze lepiej mieć niż nie mieć. To tyle na dzisiaj. Tak wygląda tytuł. <laughs> Nie no, fajnie, fajnie. To tyle na dzisiaj. Elo, nara.